Ups. Kilka dni temu, dosłownie myślę, może ponad tydzień, przeprowadzone były badania rynku pomp ciepła i dobra wiadomość to to, że pompy ciepła sprzedają się dużo lepiej co roku. Czyli rok do roku przyrost rynku jest obecnie w 2012 roku ponad 20%. Troszkę spadł w stosunku do poprzedniego roku, gdzie przyrost był rok do roku 30%. Tu Państwo widzą różne technologie. Widać wyraźnie, że pompy powietrze-woda, te pobierające ciepło z powietrza, rosną szybciej, 30 parę procent wzrostu rynku. Widać też, że rosną pompy solanka-woda, ale to jest przyrost kilkunastu procent, prawie 20. Szczegóły znajdą Państwo na stronie internetowej stowarzyszenia. Tutaj do tego też się za chwilę odniosę.